Fotelik na wiele lat bezpiecznych podróży to MYWAY, fotelik do jazdy tyłem i przodem. O jego bezpieczeństwie świadczą europejska homologacja oraz pozytywne przejście testu w renomowanym instytucie T A S International. Poznajmy rozwiązania dla bezpieczeństwa zastosowane w MYWAY. Skorupa, wykonana metodą wtryskową i wzmocniona dodatkowymi warstwami, lepiej pochłania siłę uderzeniową. Wysokie osłony boczne chronią głowę i odcinek szyjny kręgosłupa dziecka, a boczne wzmocnienie Side Protect System przejmuje energię w razie zderzenia bocznego. Fotelik posiada również system H-Guard, dodatkowe wzmocnienie zagłówka dla lepszej ochrony głowy. MYWAY jest wyposażony w system wskaźników pasa Top Tether i systemu ISOFIX. Gdy wskaźniki zmieniają się na zielone, informują o prawidłowym montażu fotelika. Co ważne, MYWAY pozwala na wożenie dzieci w najbezpieczniejszym ustawieniu, tyłem do kierunku jazdy, aż do osiągnięcia wagi osiemnastu kilogramów. Dzięki wewnętrznym wkładkom podróż jest wygodna i bezpieczna. Możemy je dowolnie usuwać lub dokładać w zależności od wielkości dziecka. MYWAY zapinamy pasami auta. Pewność dobrego montażu dają wygodne prowadnice pasów. Dzięki systemowi Easy Grow jedną ręką regulujemy zagłówek i pasy wewnętrzne. Gdy dziecko rośnie, nie musimy przepinać pasów. Magnesy w osłonach pozwalają odsunąć pasy na bok i wygodnie posadzić dziecko w foteliku. Klamry łączą się ze sobą, dzięki czemu łatwiej je zapiąć, a zielony znacznik pokazuje, że zostały prawidłowo zapięte. Pasy są pięciopunktowe. Mają osłonkę krokową i miękkie ochraniacze pokryte antypoślizgowym materiałem. Dzieci z grupy pierwszej zalecamy wozić tyłem tak długo, jak to możliwe, ale MYWAY pozwala także na jazdę przodem. Wówczas siedzisko ustawiamy w pozycjach od pierwszej do trzeciej. Ustawienie zmieniamy jedną ręką. Gdy dziecko urośnie, wozimy je przodem do kierunku jazdy, a pasy wewnętrzne chowamy w komorze z tyłu fotelika. Przed podróżą regulujemy wysokość zagłówka i zapinamy dziecko trzypunktowym pasem samochodowym, prowadząc go przez prowadnicę przy zagłówku i pod podłokietnikami. Siedzisko jest miękkie i szerokie, dlatego podróż będzie przyjemna i wygodna. Tapicerkę fotelika można zdjąć i wyprać w pralce. Tyle o MYWAY. Życzymy wielu lat bezpiecznych podróży.